O, cześć. Cześć. Cześć, szupa.
Cześć.
Dajcie, ale panią pocałowałem, aż mi mało zęba nie wybiłem. Kochani, ej, tego, Co tutaj miałem powiedzieć? Aha, zaraz hartnimy w gałę. Już tak od jakiegoś czasu zastanawiam się, może zamiast tej gały byśmy zorganizowali jakiś bunga bunga.
<laughs> Wiem, o co chodzi.
Tak? Co się pisze?
No.
Ja!
Palec, palec pod budkę?
Ja.
Palec pod budkę?
A można dwa palce?
Można minutkę, zamykam budkę, można, dobra.
Ja wsadzę całą łapę. Aha.
<laughs> Dobra, dobrze. Dał nam przykład Sylwio, jak tego mamy.
Później pani pokaże.
Cicho. Kochani, ci tego gała, bunga, bunga, ale zanim to wszystko nastąpi, musimy przemyśleć jedną sprawę. Wielkimi krokami, prawda, zbliżają się do nas wybory i tak, znaczy nie będziemy wybierać już tego
Znowu?
To inne, to nie te.
A.
prezydenta, tylko wiesz, do Sejmu. I no czeka nas po prostu bitwa o głosy.
Nie na głosy?
Nie.
O.
A, że nie, to nie w tym programie, tylko że...
Nie, że w telewizji, nie, nie, tylko po prostu bitwa na o głosy, że na nas ludzie głosowali.
Aha. No to może być problem, bo sondaże są niepewne.
Coś ty?
To znaczy mówi się, że możemy wygrać jedną bramką, ale to może być za mało, żeby wyjść z grupy i rządzić samodzielnie.
Kurde.
No właśnie, to, to dlaczego my tak, za przeproszeniem, <clears throat> stoimy słabo?
Właśnie.
No dlaczego? No, ludzie mówią, że y, z takim potencjałem nasz rząd to za mało, za mało, za mało ma dokonań.
My mamy za mało dokonań!
No.
Mamy za mało do...
Weź, weź, weź.
Proszę bardzo, dokonania tylko z tego roku. Proszę bardzo.
No.
Tylko z tego roku. Wygrana z samorządowcami z Olesna sześć dwa.
O, o, proszę bardzo.
Ha, I to, i to na wyjeździe. Na wyjeździe, w Oleśnie, w Oleśnie.
Na wyjeździe w Oleśnie, w Oleśnie, w Oleśnie, <clears throat> ograliśmy ich boleśnie, z, z Senatem trzy do jajca.
No.
A, no dostali.
A,
No,
Brawo!
Należało się im, tak.
Brawo!
nie ma dokonań. Z, z Kurią Prasko-Warszawską cztery trzy.
to był mecz, to był mecz.
A.
No i to strzeli nam trzy bramy, tylko dlatego, że u nas na bramce stał Gowin. Jak, jak leciał z piłką biskup, to ten po prostu...
A,
Ostatni raz Gowin gra, gra na bramce z biskupami. Z, z parlamentem Estonii trzy do jednego.
pamiętam.
Mój ha hat-trick.
Mm.
Wszystkie zełba.
Wszystkie zełba poszły.
Tak?
Z małopolskim zarządem P O siedem dwa.
No.
siedem dwa.
Odważyli się dwa strzelić?
siedem dwa. Ale nie, dwa strzelili po przerwie, ale my graliśmy w dziesiątkę po przerwie.
Dziesiątkę graliśmy.
A.
A, osłabieni.
Drzewieckiego nie było.
Tak.
A co? A, a dostał czerwoną kartkę czy coś?
Nie, tam po przerwie poszedł do totalizatora, bo komuś tam robotę miał załatwić i
A.
nie mógł. No i co, mało dokonań?
No nie, no.
Nie no. Dokonań nie mało, ale ludziom nie o to chodzi przecież.
A co im chodzi?
Ludzie mówią, że chodzi o kolej, o drogi, o emerytury, o takie rzeczy.
A o to?
No to ale coś tam przecież robimy chyba, nie?
No coś tam robimy, no ale to za mało, za mało. Trzeba popracować więcej, więcej panowie. Żeby wygrać wybory, trzeba więcej popracować.
Więcej to możemy pocisnąć w gałę.
No.
Nie, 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 nie tędy droga, koleżanko, nie tędy droga. Tak się nie wygra wyborów. Mam inny pomysł.
Jaki?
Jaki?
Nigdy byście na to nie wpadli.
Dawaj.
Trzeba postraszyć ludzi PiSem.
Nie, znowu?
Źle jest? Co?
Znowu?
Co znowu? Co znowu?
No bo cały czas ich straszymy tym PiSem, no.
Nie zmienia się zwycięskiego składu. Działa?
No tak.
Niech działa, tak?
Działać działa, no ale ludziom to się już przejadło, no. Tego nie kupią.
Kupią, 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 kupią.
Przejadło, przepiło.
Tylko trzeba zmienić opakowanie na atrakcyjniejsze.
No to co pan proponuje w takim razie?
Tak.
Po pierwsze, trzeba ludziom poopowiadać, co się stanie, jak PiS dojdzie do władzy, tak?
Mhm.
Trzeba stworzyć taką odpowiednią atmosferę grozy. Proszę bardzo. Kto ma ochotę zacząć?
To ja mogę spróbować. Dawaj. Jak PiS dojdzie do władzy, to aborcja będzie zakazana. Zabroniona będzie eutanazja. Homoseksualiści nie będą mogli adoptować dzieci, a Jaruzelski nie poleci na beatyfikację papieża.
Stop!
Nie, no.
Nie no, bez sensu.
No co bez sensu?
Puknij się w ten poniemiecki głupi sagan.
No co?
Ale żeś postraszył? Jak masz tak straszyć, to się w ogóle zamknij i się schowaj pod stołem.
No to jak mam straszyć?
Uważaj, tak, jeszcze raz.
Patrz na to, patrz na to.
Jak PiS dojdzie do władzy, Macierewicz w skórzanym płaszczu będzie urzędował na szucha,
Ojej.
Uuu.
a Karski będzie jeździł po Warszawie po pijaku meleksem i porywał młode dziewczyny!
Nie.
Ty się nie bój akurat.
To ja już rozumiem, o co chodzi. Rozumiem, rozumiem, tak, tak.
Rozumiesz, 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 no. Jak PiS dojdzie do władzy, ogolą olejnik na łyso!
W nowym filmie Wajdo Wałęsie Wałęsę zagra Andrzej.
Co jej ogolą? Co?
Jaki?
Gwiazda!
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 Tak.
Będzie gwiazda.
A zamiast, a zamiast Wajdy film nakręci Cenckiewicz i Gontarczyk!
Jak PiS dojdzie do władzy, to odbędzie się beatyfikacja Rydzyka. I to dwa razy!
Dwa razy nie! Nie!
Talk show wojewódzkiego poprowadzi Pospieszalski!
A wiadomości w telewizji będzie czytał Ziemkiewicz.
A Rymkiewicz będzie wieszał ludzi na latarniach!
I zamienią Orliki na miejsca straceń!
A Michnika wywiozą na dworzec gdański.
Całą wyborczą wywiozą!
Nie!
Michnika Wyborczą i T V N.
O! Ale straszne.
Będzie wojna z ruskimi!
I z Niemcami!
I będą chcieli przesunąć granicę za Smoleńsk.
Saska Kępa zmieni nazwę na Beata Kempa!
O!
Jak PiS dojdzie do władzy, Niesiołowski będzie się ukrywał w Bieszczadach z taką brodą, a Kuc w podziemnej norze na Mazurach.
A Palikota nabiją na Pałac Kultury.
I w ten właśnie dzień Najsztub zwróci się przeciwko Żakowskiemu, a Mann przeciw Maternie!
Nie! Mroczek stanie przeciwko Mroczkowi, a Golec stanie przeciwko Golcowi!
Wprowadzą w Polsce islam i prawo koraniczne. Tak.
Kobiety będą musiały zasłaniać twarze, a Nergal pójdzie do seminarium.
I będą szkolić Al-Kaidę!
Będzie trzęsienie ziemi, tsunami i eksplozja w elektrowni atomowej.
Dobra, wystarczy.
<laughs> Ale żeśmy się postraszyli!
Idziemy charapnąć w gałę.
Dobrze, że koniec.
Uuu.
Żeż.
Ale żeśmy się postraszyli.
No.
Kochani, nie wiem jak wy, ale ja dzisiaj śpię przy zapalonym świetle. No, dobrze.